Tak, chwała Panu za cudo, za to, co się dokonało teraz w tym tygodniu i w ostatnim czasie. Amen. Pan jest wielki, Pan jest pośród nas, uzdrawia, przemienia. Naprawdę dzieją się cuda w naszej wspólnocie. Dlaczego zaczniemy w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Pod tym sztandarem właśnie jesteśmy, Panie Boże, pod tym sztandarem chcemy się modlić. Panie, Ty jesteś miłością, Ty nam pokazujesz, jak się modlić. Panie, tutaj przed chwilą śpiewaliśmy tą modlitwę świętego Ignacego z Loyoli. Jest to modlitwa człowieka, który zupełnie się przemienił. Właśnie dzisiaj zaczynamy taką serię katechez na temat modlitwy. To będzie to, co ja dzisiaj powiem, to taka po młodzieżowemu zajawka, tylko tak troszeczkę powiem o tym, a potem następnie będą tłumaczyć poszczególne kroki modlitwy, co to jest modlitwa i tak dalej. Ja tylko chciałem tak parę rzeczy wrzucić do rozważania, do rozmyślania na temat właśnie modlitwy. Takie podstawowe pytanie, kiedy się mamy modlić, jak się mamy modlić, jak długo się mamy modlić, ile się potrafimy modlić. No, w zasadzie modlimy się zawsze i wszędzie. Jest zawsze okazja, żeby się pomodlić. Modlimy się rano, modlimy się wieczorem, modlimy się przy jedzeniu, modlimy się w kościele, modlimy się wspólnotowo, tak jak tu, modlimy się indywidualnie. Pamiętajcie, modlimy się indywidualnie, dlatego że nie ma prywatnej modlitwy. Nie ma prywatnej modlitwy. Jak ja się zaczynam modlić i mówię Ojcze nasz, to już jest nas wielu. To już modlimy się wspólnotowo, bo ja się modlę razem z moimi braćmi i siostrami, bo ja ich zapraszam też do modlitwy, chociaż ich może nie być wkoło mnie, ale już się modlimy, bo to jest Ojciec nasz, nie mój Ojciec, Ojciec nasz. Dlatego modlimy się indywidualnie, ale razem z całym Kościołem. Każda modlitwa jest ważna. I dlatego należy jej poświęcać baczną uwagę, dlatego że musimy sobie zdawać sprawę, jeżeli zwracamy się do naszego Boga, to zwracamy się do Boga, do tego, który jest najważniejszy, do tego, który jest naszym przyjacielem, który nas prowadzi, który nas zbawia i poświęcamy Mu nasz czas. Nie tylko 5 minut, nie tylko chwilkę, nie tylko takie o, tak, no bo jestem zmęczony, no to dzisiaj, Panie Boże, tylko mi Ojca i Syna i idę spać, bo już nie mam siły. Właśnie dlatego jest ważne to, abyśmy wybierali czas na modlitwę. Abyśmy wybierali czas, abyśmy byli rzeźcy, abyśmy nasz umysł nie był zaprzątnięty sprawami dnia codziennego, abyśmy sobie wydzielili ten czas. Wydzielili czas dla najważniejszej osoby w naszym życiu.
Nie jest najważniejsza praca, nie jest najważniejsza rodzina, nie są najważniejsi znajomi. Najważniejsze są relacje nasze z Panem Bogiem. I musimy wiedzieć, że ten czas jest najważniejszy w ciągu naszego dnia. To jest czas najważniejszy. Możemy się modlić 5 minut, możemy się modlić 15 minut. Niektórzy modlą się o wiele dłużej. Możemy się modlić godzinę. Możemy się modlić całą noc. To zależy, jak ktoś, kto sobie to zorganizuje. Mistrzowie modlitwy twierdzą, że modlimy się 5, 10 do 15 minut, a pozostały czas to już są rozproszenia. Tak naprawdę możemy się bardzo mocno skupić i wejść w modlitwę. Oczywiście na początku możemy przećwiczyć to i wejść w medytację, w kontemplację i ta modlitwa będzie o wiele dłuższa, tak? I będziemy potrafili się bardziej skoncentrować. Ale normalnie potrafimy się skupić na 5, 10, 15 minut, a potem są rozproszenia, potem są marzenia, uciekamy gdzieś myślami i dlatego mówię, ważny jest ten czas, który wybieramy dla Pana Boga. Bardzo ważny jest ten czas, żebyśmy nie byli zmęczeni, żeby to nie były ochłapy dnia, ale żeby to było ten właśnie kulminacyjny moment w naszym życiu. Taki święty Tomasz z Akwinu mówi, że każda modlitwa powinna być tak jak jedzenie. Jemy do syta, ale nie przejadamy się, bo potem ta modlitwa, tak jak to jedzenie, może się obrócić przeciwko nam, tak? Może nas znudzić, znużyć i to już nie będzie modlitwa zaangażowana, to już nie będzie modlitwa naszego serca. Święty Ignacy Loyola, którego tutaj przed chwilą śpiewaliśmy, on nie stawiał żadnych granic swoim współbraciom w kwestii modlitwy, ale gdy widział, że niektórzy tą modlitwę troszkę przeciągają, jakoś tak rozciągają, powiedział, że człowiek duchowy, człowiek przemieniony modli się 15 minut, a człowiek nieprzemieniony musi się modlić kilka godzin. Także polecam tą myśl też świętego Ignacego z Loyoli. Możemy się modlić bardzo długo, ale dbajmy o to, aby ta nasza przemiana trwała w nas i aby ta nasza modlitwa była bardzo mocno zwrócona na Pana Boga i bardzo skompensowana i była to modlitwa naszego serca. Modlitwa naszego serca. Otwierajmy nasze serce. Angażujmy w to nasze serce, abyśmy modlili się sercem, a nie ustami. Jakie są modlitwy? No, podstawowa modlitwa to jest modlitwa ustna. To jest ta modlitwa właśnie taka tutaj, uwielbienie nasze. Właśnie tutaj przed chwileczką uwielbieliśmy Pana Boga. Była też modlitwa prośby, modlitwa dziękczynienia. Tak? To są te modlitwy, które składamy na ręce Pana Boga wspólnotowo, indywidualnie. Tak? Ale są też modlitwy inne. Jest modlitwa rozmyślania i modlitwa kontemplacji. Modlitwa rozmyślania jest to modlitwa, którą proponował święty Ignacy Loyola. Bardzo ciekawa postać, człowiek Hiszpan, który pochodził z bogatej rodziny, żył na przełomie 1491, 1556 chyba, o ile dobrze pamiętam. Urodził się w bogatej rodzinie, szlachetnie urodzony, wykształcony. Później prowadził takie życie dość hulaszcze. Jego priorytety w młodości to były hulanki, to było życie dworskie, też życie związane z wojskiem. Właśnie poszedł do wojska i w czasie wojny hiszpańsko-francuskiej został ranny i ponieważ kula armatnia przeleciała mu między nogami i spowodowała, że jedna noga została dość mocno zraniona. Potem przez całe życie kulał, rehabilitacja jego trwała dość długo. Dość długo trwała ta rehabilitacja i w czasie tej rehabilitacji no nie miał co robić, no a że był człowiekiem wykształconym, to chciał coś do czytania, chciał jakiś romans poczytać sobie, czy coś związanego z wojskiem. No ale ponieważ nie mieli nic takiego u niego w domu, a mieszkał na zamku w Lyonie, w Loyoli, dostał jako literaturę taki traktat napisany przez Kartuza w 1330-1370 roku, takie dzieło 40 lat, mówiąca o synteza opowieści biblijnych i tekstów ojców Kościoła, prowadząca czytelnika przez sceny z Nowego Testamentu jako obserwatora. Takie dzieło mu wpadło w ręce i na tym dziele w zasadzie Loyola się nawrócił. Na tym dziele się nawrócił, mając już tam 30, 32 czy 31 lat. I ta zmiana spowodowała to, że po wyzdrowieniu udał się do zakonu, zakonników, przemodlił 3 dni w kaplicy. Potem zakonnicy go skierowali do takiej groty niedaleko i tam przebywał kilkanaście miesięcy. Kilkanaście miesięcy pobytu samemu spowodowało też to, że stworzył takie zaczątki swoich ćwiczeń duchowych. Takie ćwiczenia duchowe związane z medytacją. I tą medytację potem wdrożył jako już przełożony zakonu jezuickiego. Kapłanem został w wieku już prawie 40 lat miał, jak został kapłanem. Także ta jego historia, ale od przemiany do kapłaństwa troszeczkę jeszcze trwało. Także jego historia jest bardzo ciekawa, jakby ktoś chciał sobie poczytać, to polecam. Bardzo ciekawe, bardzo dużo zdarzeń, bardzo, bardzo dużo miał też problemów z tym, żeby właśnie zostać nawet przełożonym zakonu, który praktycznie sam założył. Chciałbym wam powiedzieć troszeczkę o medytacji ignacjańskiej. Ja parę razy byłem na takich rekolekcjach ignacjańskich i powiem ze swojego doświadczenia, że jest to dla mnie rewelacyjna sprawa, dlatego że wyjeżdżamy z domu, zostawiamy telefon, zostawiamy wszystkich i przez kilka dni mamy czas dla Pana Boga. Rewelacją jest to, że nie mamy telefonu. Spróbujcie zostawić na tydzień telefon i nie odbierać od nikogo. Nie ma ważnych spraw. Najważniejsza sprawa jest to spotkanie z Panem Bogiem.
I to doświadczenie powoduje, że naprawdę można się rozmiłować w medytacjach. W medytacjach. Medytacje potem przechodzą w kontemplację, ale to już jest tak, troszeczkę trzeba mieć wprawę, troszeczkę trzeba też pobyć z Panem Bogiem. Pobyć z Panem Bogiem i się nasycić. Mistrzowie duchowi, zakonnicy, którzy medytowali w średniowieczu, przychodzili do kaplicy i czytali Słowo Boże, bo medytacje przede wszystkim są oparte na Słowie Bożym, też są na tekstach świętych, ale przede wszystkim na Słowie Bożym. Przychodzili i czytali jakiś wyrywek ze Słowa Bożego. Tak długo jeden z nich czytał na głos, aż wszyscy opuścili kaplicę. Tak długo czytał, aż każdy znalazł w tym Słowie Bożym temat, zagadnienie, słowo, które go poruszyło, które poruszyło jego serce i szedł do swojego pokoju, do swojej izdebki i rozważał to Słowo Boże. I rozważał to Słowo Boże. Jest to bardzo fajna rzecz, dlatego że wtedy zajmujemy się tylko i wyłącznie Słowem. Tylko nim się karmimy, tylko nim się sycimy. Ono nas napełnia, ono nas przemienia, ono syci nasze serca. Sama metoda zaproponowana przez Ignacego Loyolę jest bardzo fajna z tego względu, że w ogóle medytacja, bo u nas w kościele, jak się ktoś mówi, a lubię medytować, to medytacja to zaraz się zapala czerwone światełko, bo to medytacja wschodnia. Nie możemy mylić medytacji wschodniej z medytacją chrześcijańską, kościelną, tutaj naszą zachodnią. To są zupełnie dwie różne sprawy, zupełnie w dwóch różnych kierunkach idą, tak? Nie będę się tutaj rozwijał tego tematu, ale medytacja wschodnia prowadzi do absolutu, a medytacja nasza chrześcijańska prowadzi do relacji z Bogiem. W medytacji wschodniej najważniejszą osobą w medytacji jest osoba prowadząca, natomiast w medytacji naszej chrześcijańskiej osoba, która nas prowadzi, to przede wszystkim jest Duch Święty. Duch Święty nas prowadzi w czasie medytacji. W naszej medytacji, medytacji chrześcijańskiej, Mamy tylko zarysowane ramy. Natomiast to, co się w tych ramach wmieści, jak w obrazie, to będzie to, w jaki sposób Pan Bóg do nas mówi, w jaki sposób Pan Bóg przemienia nasze serca i co w nie wpisuje. Nie ma czegoś takiego, że od kreski do kreski mamy medytować. To, co wpiszemy w tą medytację, to, co jest w środku, to jest to, co kieruje Pan Bóg do naszego serca i w jaki sposób nas przemienia. Taką techniczną teraz sprawą co do medytacji ignacjańskiej, bo już mieliśmy medytację Lectio Divina parę lat temu, także na pewno część z Was już się z takim tematem spotkała. Kiedyś też mówiłem o medytacji ignacjańskiej, też możemy medytować przez skrutację, co mieliśmy na ostatnich rekolekcjach, tak? Także są różne metody medytacji. Ja chciałbym się skupić właśnie na tej ignacjańskiej, gdzie Ignacy Loyola zaproponował coś takiego, żeby każdą medytację najpierw przygotować. Przygotowujemy medytację w ten sposób, że przeważnie dzień wcześniej czytamy sobie, czy kilka godzin wcześniej czytamy sobie tekst ze Słowa Bożego, wczytujemy się w ten tekst, jak ci zakonnicy, tak? Żebyśmy ten tekst zasmakowali, żebyśmy w tym tekście znaleźli miejsca, które nas poruszają. I to nie jest tak, że nas łaskoczą po sercu. Są takie słowa, które nas może bolą. Są takie sytuacje, które nas przerażają. Tak? I powinniśmy nad takimi rzeczami się pochylić. Właśnie te miejsca, które poruszają pozytywnie, negatywnie, w jakiś tam sposób przemieniają nasze serce. I właśnie te punkty ja technicznie sobie zaznaczałem w Słowie Bożym, w Piśmie zaznaczałem sobie te, ale można sobie je przepisać, wpisać do zeszytu i na następny dzień w czasie medytacji do tych tak zwanych punktów, tak, wracamy. Takie przygotowanie wieczorne, powiedzmy w cudzysłowie, ono powinno trwać 10-15 minut. Chyba że ktoś chce się jeszcze bardziej nasycić tym Słowem Bożym. Natomiast na samą medytację przeznaczamy około 50 minut. I robimy to z zegarkiem na ręku. Tak? Jeżeli mówimy, że 50 minut, to 50. Jeżeli mówimy, że 30 minut, to 30 minut. Tak? Nie przedłużamy, nie skracamy.
W tym czasie, gdy rozpoczynamy medytację, stajemy przed Panem. Musimy mieć świadomość, że stajemy przed Bogiem. Przed tym, który nas prowadzi. Prosimy Go o czystość intencji. Prosimy Go o czystość naszych myśli. Prosimy Go o czystość naszego umysłu. Aby nas nic nie rozpraszało, aby nam nic nie powodowało, że gdzieś tam uciekamy myślami. Następnym krokiem jest wyobrażenie sobie tych fragmentów, tych miejsc ze Słowa Bożego, które chcemy medytować. Na przykład jakie mamy przemienienie pańskie na górze Tabor, to wyobrażamy sobie to miejsce, te osoby, które tam są, tych uczniów Jezusa, Eliasza, Mojżesza. Wyobrażamy sobie to ciepło, które tam jest, bo to jest zupełnie inny kraj, zupełnie inny klimat. Jesteśmy na górze, widzimy panoramę tego miejsca, może wiatr czujemy. Próbujemy wejść w to miejsce, w ten klimat, w to położenie. Tak? Jeżeli jesteśmy przy wskrzeszeniu Łazarza, to też próbujemy sobie to miejsce w wyobraźni naszej zobaczyć, tak? Także zależy od tekstu, który rozważamy, próbujemy sobie to miejsce wyobrazić i prosimy o owoce. Prosimy o owoce, aby Pan Bóg dał nam słowo, które będzie do naszego serca skierowane. Tu i teraz, w naszej rzeczywistości, w naszej historii życia. Nie to, co było tam, tylko tu i teraz, co Pan Bóg chce nam powiedzieć przez to słowo, przez to przemienienie, przez to działanie, przez to wskrzeszenie, przez tą sytuację, która została tam opisana, przez to, co nas poruszyło w tym słowie, nad którym się pochylamy, którym się sycimy. Bo my mamy się nasycić tym słowem, mamy się im uradować. To słowo ma nas przemienić, przemienić nasze serce. W tym słowie mamy zobaczyć prawdziwego Boga. W tym słowie mamy zobaczyć nasze życie. I jak my realizujemy nasze życie w odniesieniu do Boga, do naszego Stwórcy, do naszego Pana. I te trzy rzeczy, o których teraz mówiłem, ten początek powinien trwać mniej więcej 10 minut, do 10 minut, nie więcej. Następnym etapem jest medytacja. Medytacja trwa mniej więcej 30 minut jeszcze. I zostajemy w pokoju i rozważamy to.
Pięknem tego czasu jest cisza. Pięknem tego czasu jest to, że wybraliśmy miejsce. Nieprzypadkowe, ale wybraliśmy miejsce, w którym chcemy się modlić. Pięknem tego czasu jest to, że nikt nam nie przeszkadza. Pięknem tego czasu jest to, że wsłuchujemy się w Słowo Boże. Ja wiem, że w czasie tych 30 minut będzie 50 czy 100 różnych rozproszeń. Dlatego ważne jest to, że jesteśmy w punkcie, tak? Medytujemy ten punkt, jedno słowo, jedno zdanie. Jeżeli przychodzi rozproszenie, patrzymy, aha, Panie Boże, Ty jesteś na górze Tabor. Co ta góra mi mówi? To miejsce. I wracamy z powrotem. I wracamy. Raz, dwa, 5, 10, 15 razy w ciągu tej pół godziny wracamy. Mamy punkt odniesienia. Mamy punkt odniesienia. I zwracamy właśnie uwagę na to, co Pan Bóg nam mówi, co porusza nasze serce, jak to się odnosi do naszego życia, jak Pan Bóg przemienia nasze życie. Jest to ćwiczenie uważności, abyśmy zauważali te dobre poruszenia i to, co próbuje nas odciągać od Pana Boga. Jest to działanie pamięci, rozumu, uczuć i woli. W tym czasie, kiedy medytujemy, niczego nie zapisujemy. Niczego nie piszemy. Esencja tego wyjdzie sama. Bo ja wiem, że są takie skłonności, zwłaszcza na początku miałem takie, że ach, wpadła mi taka myśl, kurczę, muszę szybko zapisać, bo mi ucieknie. Nieprawda. Nieprawda. Zostanie to, co ma zostać. To, co mi się wydaje nieraz, że jest takie ważne, to było rozproszenie, a nie myśl, którą Pan Bóg chciał skierować do mojego serca. Dlatego ważne jest to, żeby tą medytację, w czasie medytacji niczego nie notować. I ważną rzeczą jest to, że jeżeli mamy być 30 minut na medytacji w ciszy, to jesteśmy 30 minut. Nie 28 i już nam się znudziło, ani nie 32, bo może coś jeszcze. Bo Pan Bóg się nigdy nie spóźnia, nieraz przychodzi naprawdę w ostatniej minucie.
I to jest ważne. I to jest ważne, żeby ten czas ustalony, który sobie ustaliliśmy, żeby w tym czasie się mieścić. Na zakończenie dziękujemy Panu Bogu za medytację, dziękujemy Panu Bogu za wszystkie obrazy, które nam dał, za wszystkie słowa, które skierował do naszego serca, za wszystkie poruszenia. Każdą medytację kończymy modlitwą Ojcze Nasz i oczywiście znakiem krzyża. Po takiej medytacji wtedy mamy parę minut, po zakończeniu już, parę minut, żeby zrobić sobie notatki, ale to dosłownie 5-6 minut, nie rozpisujemy się, tylko te najważniejsze rzeczy, najważniejsze sprawy, które nas poruszyły, aby sobie zapisać i do nich potem wracać. Naprawdę rewelacja. Rewelacja, jak się wraca do czegoś, co było 10 czy 15 lat temu, co przeżyliśmy na medytacji. Ja pamiętam niektóre zdania jeszcze do dziś. A pierwsze rekolekcje ignacjańskie miałem, nie wiem, 12 lat temu chyba. I są takie słowa, które w moim sercu wyryły się niesamowicie. Dlatego na zakończenie zapraszam do modlitwy, którą nauczy nas Jezus, skierowaną do uczniów i do naszych serc. Chwała Panu.